Cześć, tu Bruder_Fan, Antek i tata, Justynka jest z nami i mama. Słuchajcie, dzisiaj mamy taki, dla, do pokazania taki zestaw Lego, który kupiliśmy na targach. To jest Lego Technic John Deere w ogóle, osiem plus, Antoś ma osiem lat i spróbujemy go, <laughs> Antoś się cieszy, spróbujemy go otworzyć. Tutaj z tyłu, tutaj, czekaj Antosiu, bo tutaj z tyłu chcieliśmy wam pokazać, jakie są funkcje, czyli taka jakby amortyzowana oś jest, podnoszenie, traktor może skręcać i zobaczymy.
Mogę?
Dobra, Antoś, wyciągaj.
Jak będzie w rzeczywistości?
Jak będzie w rzeczywistości, czy to będzie ten. Spoko, czekaj, pomogę ci. Tak, tak. Dobra. O, już tutaj są jakieś chyba koła. Słuchajcie, na pewno jest instrukcja.
Tak jest, jest.
Ja sobie tutaj przycu- przycupnę.
No.
O. O, kurczę, patrzcie.
Do jedynki i do dwójki.
Jest instrukcja.
I naklejki.
Na, naklejki John Deere'owe czterdzieści dwa sto sześćdziesiąt sto trzydzieści sześć, sorry.
To...
I to jest jeszcze jedna instrukcja. A, bo jedna jest do traktora, a druga jest do przyczepy. Pokaż, Antosiu, ten.
Dobra, to chodź robimy pierwsze może traktor, co?
No to dobra. To co?
Zaczniemy.
Znaczy, to pewnie będzie jedynka.
Tu jest paczka jedynka. Tu jest paczka jedynka, to ją pierwsze.
A, tutaj jest tylko takie książeczka. Jedynka to jest to, dwójka to jest to, trójka to jest to.
Mogę już otworzyć, bo ja już, ja już za to otwieram tą saszetkę, dobra?
Proszę bardzo, Antoś otwiera.
A to też otworzyć?
No tak, bo patrz, nie będą ci potrzebne te niebieskie, nie?
A.
To my tutaj układamy. O Jezu, ale się rozsypało. Ale jak? Na pół wynaję- wynajętego domku. Ale już Antoś pozbierał chyba.
Dobrze, że tylko na ten pół, a nie na ten drugi.
<laughs> Dobra. Wrócimy, jak już go złożymy.
Czekaj.
No my już skończyliśmy, słuchajcie, trochę nam to zajęło, aż mi palce bolą, ale skończyliśmy, jak widzieliście, i tutaj traktor, i przyczepę. Przyczepa wyszła fajnie, tutaj się ją podnosi. O.
Dobra, daj.
No. Tutaj Antoś zaczepia chyba w bolec.
Zaczepimy. Ale to...
O, trzeba to ostrożnie położyć. Tam i po prostu bolcem to za- zapiąć. Teraz z góry. O, już jest chyba. I patrzcie.
No i proszę, traktor jeździ.
Traktor jeździ, spaliny lecą. Mówię do niego, daj ten komin może do tyłu. A Antoś, nie, do przodu ma dawać czarny dym. Maksymalny, nie Antoś?
Patrz, tutaj wysypuję. To jest dobre do na przykład ka kamyków, bo tutaj są takie szpary.
No.
Na przykład kasza to by już wyleciała.
No, ale fajne, co?
No.
Mm. Tak więc złożyliśmy całego tego John Deere'a.
Będzie czym się bawić.
Tak jest.
<laughs>
Jeżeli, słuchajcie, jeżeli chodzi o tylne zawieszenie, popatrzcie, tak chodzi, fajnie jest tutaj zrobione.
Czyli na duże kamienie.
Przyczepa, tutaj mamy wajchę, podnosi się, opuszcza.
Ale traktor ma sztywne zawieszenie, nie?
Traktor ma trochę sztywne, ale za to ma skręcankę tutaj, nie?
No.
Jego można by było zrobić, Antoś, na elektryczny. Na przykład silnik przerobić z tego naszego, yy, tylko że nie wiem jak bateria.
Lubi się w chowanego? W chowanego się bawić?
No to akurat nie wiem, czy umiał takie coś zrobić, żeby wziąć silniczek z innego modelu.
Ale jakiś, ale jakiś fachowiec by umiał pewnie.
No, może tak, może by coś wykombinował. Szczerze mówiąc, to nie wiem, jakby można było to zrobić, ale no tak to...
Ale fajny jest ten traktor, dzięki za niego, tata.
No, nie ma problemu, Antosiu. Ale się trochę namęczyliśmy tutaj, nie?
No.
No, wszystkie naklejki złożyliśmy i w ogóle, nie wiem ile robiliśmy go, chyba ze dwie godzinki.
Jeszcze, jeszcze wam pokażemy, jak tutaj się przy... Ja wam jeszcze pokażę, jak się przyczepa otwiera.
Tak, i tam jest taka kuleczka, która, o, trzyma na przykład na otwarciu, nie?
Fajne jest otwieranie. No.
No.
Ale też może być zawisnąć w powietrzu.
Tak jest.
Tak trochę.
Dobra, my uciekamy, sobie coś zjemy i dalej się tutaj urlopujemy. Trzymajcie się, pa, Justyna tam skacze. Bye!
Bye!